Gdyby wtedy podpisano porozumienie między Rosją a Ukrainą, gdyby wtedy podpisano zawieszenie broni lub zaczęto negocjować jakiś pakt pokojowy, nie musiałyby minąć, ginąć setki tysięcy Ukraińców, nie musiałoby dochodzić do tego, że z Ukrainy po pół roku, po roku, po dwóch, wreszcie po trzech latach, bo przecież ta wojna toczy się już ponad trzy lata, że z Ukrainy cały czas uciekają ludzie. Uciekają kobiety, uciekają dzieci, tysiące mężczyzn są porywane z ulic, żeby zostać wcielonych do wojska. Rozszerzone zostały przepisy związane z tym, kto do tego wojska idzie, kto do tych okopów idzie ginąć, idzie być raniony i tak dalej. Przez te trzy lata od momentu odrzucenia propozycji traktatu pokojowego Ukraina gra własną grę. Grę, w której moim zdaniem osobistym Polska nie musi uczestniczyć. Grę, w której rozgrywane są interesy znacznie bardziej hardkorowe niż interes wolnego, dumnego narodu ukraińskiego, który chciałby żyć u siebie i po swojemu.